Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku Bookmasów. Dzisiaj recenzja dwóch fantastycznych książek, które przeczytałam w ostatnim czasie. Jest to książka Stephena Kinga Instytut oraz książka Miedziaki Colsona Whiteda. Chyba tak to się czyta, nie mam pojęcia. Są to dwie książki, o których bardzo chciałabym Wam powiedzieć i przede wszystkim niesamowicie je Wam polecić. Dlaczego? Już Wam opowiadam. O tych książkach chciałabym Wam powiedzieć, ponieważ wiem, że czasami szukacie książek na prezent i te książki nie dość, że są nowościami, to są po prostu niesamowite. Dlatego będę chciała Wam je polecić. Pierwsza książka jest to Instytut Stephena Kinga. Podchodziłam do tej książki, że okej, na pewno mi się spodoba, bo to jest Stephen King. Ja Stephena Kinga bardzo lubię. Jest to spowodowane moim Mateuszem, który nakłonił mnie do przeczytania pierwszej jego książki i wydaje mi się, że chyba to było Lśnienie? Coś tak mi się kojarzy, że może to właśnie było Lśnienie albo Misery. To była jedna właśnie z tych dwóch książek. Tak więc jeżeli jakiekolwiek wydawnictwo wydaje jakąś książkę, to ja od razu się rzucam. I tym razem jest to Instytut Stephena Kinga. Książka opowiada o, tak jak sam tytuł wskazuje, instytucie, który kradnie nad dzieci o wysokiej inteligencji, o wysokim wskaźniku, już nie pamiętam, jak ten wskaźnik się nazywa. Wskaźnik ten właśnie świadczy o tym, że dzieci są ponad wszystkich, mają umysłowe zdolności. Nasz główny bohater jest geniuszem. Łapie bardzo szybko wszelakie nauki, pragnie nauki, czuje, kiedy nie uczy się, czuje po prostu wewnętrzną pustkę i chęć poznawania wszystkiego. Tak jak mówiłam, instytut ten porywa właśnie takie dzieci, bo są tam dzieci do chyba 16 roku życia, najstarsze dziecko właśnie ma 16 lat. W tym instytucie są poddawane niesamowicie strasznym badaniom, bo ja osobiście nawet na zwierzęciu, to też, no nie wiem, takie są przeprowadzane badania, które naprawdę, jak się czyta o tym, to ma się ciarki na rękach i ja właśnie takie ciarki miałam. Fajne jest to, że na początku właśnie poznajemy głównego bohatera. Pierwszy tak jakby paręnaście stron jest o nim, przedstawienie jego postaci, ale kiedy nasz główny bohater trafia właśnie do instytutu, to Z tego, że on jest głównym bohaterem, tak jakby przekształca się to do grupy, ponieważ dzięki tej grupie przyjaciół, których właśnie poznaje w instytucie, dzieci, które również są ponadprzeciętne, gdyby nie ta grupa, to on by sobie nie poradził. Z ich pomocą działy się rzeczy, które się właśnie działy. Ale jeśli chodzi o książkę i o to, dlaczego mi się tak podoba, to zdecydowanie napięcie, które jest właśnie w tej książce, nietuzinkowe przeprowadzenie akcji, co w Kingu bardzo mi się podoba. W ogóle nie było nawet jednej strony, gdzie spowodowałaby, że ja się nudziłam. No, broń Boże. Cały czas coś się działo, cały czas zastanawiałam się, co będzie dalej, cały czas myślałam, jak dany problem się rozwiąże, czy ludzie z instytutu zostaną ukarani, co kryje się w drugiej części instytutu, ponieważ dzieci najpierw są w pierwszej części instytutu, gdzie właśnie poddawane są testom, a później po jakimś czasie dziecko te zostaje przeniesione na drugą część instytutu, gdzie nikt nie wie, co się tam dzieje. Cały czas w głowie masz, co się dalej wydarzy, co się stanie, jak problem zostanie rozwiązany, czy się to dzieciakom uda, czy się nie uda, czy dorośli zostaną ukarani i tak dalej, i tak dalej. Jakie moce dzieci mają, jakie moce przez testy otrzymają albo uwydatnią im się. To jest naprawdę niesamowite. Też później, kiedy akcja się rozgrywa, nie powiem Wam jak, cały czas jest się pod takim stresem, takim napięciem, gdzie ja to w książkach po prostu kocham, uwielbiam, kiedy książka sprawia, że nie mogę jej odłożyć, że kiedy będąc na uczelni, po prostu pragnę, żeby z tej uczelni wrócić, żeby dokończyć książkę. I ta książka właśnie to sprawiła, niesamowita pod względem każdym. Mogę Wam powiedzieć, to jest mój jeden z ulubieńców tego roku i w ogóle książka, która bardzo... Nie pamiętam, kiedy książka tak mi się bardzo podobała, że czułam... Tylko że jest taka kwestia, że nie miałam po tej książce kaca książkowego, ponieważ wiemy, że King ma dziesiątki innych wspaniałych książek, po które również bym chciała sięgnąć, a że to jest nowość, że jest to wydawnictwo Albatros, któremu ufam niesamowicie i już wielokrotnie to wspominałam, że jest to moje ulubione wydawnictwo, mogę Wam z ręką na sercu polecić właśnie Instytut Stephena Kinga na prezent dla siebie, jak kto woli. Wracam, bo mi się bateria w aparacie skończyła, musiałam troszeczkę ją podładować. Drugą książką, którą chciałabym Wam bardzo polecić, jest to książka Miedziaki. Książka opowiada o Stanach Zjednoczonych z lat 60. ubiegłego wieku i opowiada... W ogóle ja Was przepraszam za moje recenzje, bo ja zauważyłam, że ja klepię 3 po 3 I nie mogę w ogóle złożyć jakiegoś super fajnego zdania, ale są takie emocje, że jeżeli ja opowiadam o jakiejś złej książce, chociaż staram się nie, bo... Ale to może dobra, może to jest temat na w ogóle oddzielny filmik. Wracajmy do książki. Ale przepraszam za brak składni w tym, co mówię, ale chcę Wam przekazać no wszystko to, co mam w głowie, a w głowie mam dużo i... Dobra, książka. Karola, skup się. Książka ta opowiada właśnie o latach 60. w Stanach Zjednoczonych, o podejściu białych ludzi do ludzi czarnoskórych, czarnoskórych ludzi, których wtedy nie traktowano, może tak powiem. Traktowano ich bardzo źle, traktowano ich po prostu gorzej niż psy, traktowano ich jak no niewolników, wiadomo, i tak dalej. I nasz główny bohater, oczywiście chłopak czarnoskóry, który bardzo chce dalej się uczyć, iść na fajny college, pracuje po to, żeby odłożyć pieniądze na studia. Oczywiście wszyscy dookoła nie wierzą w niego, oczywiście biali ludzie wyśmiewają czarnych i tak dalej. Wydarza się pewna sytuacja, która dla naszego głównego bohatera jest po prostu strzałem w kolano, dla niego wręcz strzałem prosto w serce, ponieważ trafia do tytułowego miedziaka, a miedziak to taki poprawczak. Poprawczak ten jest oczywiście podzielony na dzieci, młodzież z białych i dzieci, młodzież czarnoskórych. Oczywiście widać, jak jest podzielony ten miedziak. Ludzie, dzieci, młodzież, którzy są w części białej, oczywiście w cudzysłowie, są traktowani lepiej, mają lepsze jedzenie, więcej mają takiej wolności, swobody, a dzieci z kolorem skóry czarnym są traktowane o wiele, wiele gorzej. Co jest w ogóle jeszcze dodatkowo przerażające, to to, że historia jest oparta na faktach, ponieważ miedziak istniał. Istniał na Florydzie przez 100 lat. Ta książka właśnie pokazuje, co tam się działo, jakie zachowania rasistowskie wychodziły. Teraz w tych czasach wydaje mi się, że to nie do pomyślenia, żeby coś takiego było, żeby ludzie byli podzieleni. Wiadomo, są jeszcze tacy ludzie, którzy nie są tolerancyjni i wiecie, ja nie mam nic do ludzi, którzy, wiecie, każdy ma swój umysł, każdy ma swój mózg. Niech każdy myśli tak, jak chce, ale żeby nie ranił tym drugiego człowieka, żeby nie sprawiał drugiemu człowiekowi przykrości. A dla mnie to podejście, które było w tej książce, Było to nie tylko ranieniem, ale dosłownie psychicznym znęcaniem się i fizycznym, bo oczywiście w Miedziaku były kary również cielesne. Naprawdę jest to ciężka książka, to na pewno nie jest książka na raz, to na pewno nie jest książka na pochilluję sobie przy kawce, przy herbatce wieczorem, ponieważ jest to bardzo trudny temat, ale zarazem temat, o którym naprawdę warto powiedzieć, warto w tych czasach o tym mówić, jak ludzie byli traktowani. Powinniśmy naprawdę się cieszyć, co teraz mamy, a nie wymyślać sobie jakieś dodatkowe problemy, bo to, jakie ludzie mają w ogóle podejście teraz do życia, wszystkiego im mało, wszystkiego im... Kurde, jesteśmy wolni, jesteśmy zdrowi, mamy wszystko, czego zapragniemy. Naprawdę. I dla mnie, sorry, że się tak oburzyłam, ale po prostu nie rozumiem, jak można traktować drugiego człowieka gorzej jak zwierzę. A w tych czasach mamy, kurde, XXI wiek, a w tych czasach naprawdę jeszcze się zdarzają tacy ludzie, którzy... Ostatnio miałam taką sytuację, słuchajcie, że jechałam tramwajem i była starsza pani z wnuczkiem. I Toruń jest ogólnie miastem bardzo studenckim, jest tutaj mnóstwo Erasmusów, mnóstwo ludzi o różnej karnacji, różnego pochodzenia, różnej religii. I mi, jeżeli ktoś nie robi, tak jak mówiłam, jeżeli ktoś nie robi krzywdy drugiemu człowiekowi, to dla mnie może sobie żyć, robić co chce. Ale słuchajcie, i wchodzi grupka czarnoskórych. I ta babcia do tego wnuczka, który ma zaledwie, nie wiem, miał 5-6 lat, ona do niego mówi: ale czarnuchów powłaziło. Zobacz, kochanie. I ja po prostu, jak to usłyszałam, mówię, tak sobie myślę, kobieto, co ty robisz? Po co taką nienawiść siejesz, skoro nie znasz tych ludzi, nie wiesz, jacy są i tylko przez kolor skóry oceniasz ich? I w tej książce właśnie to jest ukazane, jak w latach 60. ubiegłego wieku ludzie byli traktowani, czyli 60 lat temu. Polecam Wam przeczytać tę książkę. Jest dodatkowo przepięknie wydana w twardej oprawie. No jest naprawdę super, jest śliczna. Zaznaczyłam sobie tutaj taki cytat, który no jest piękny. Słuchajcie. Musimy wierzyć we własną duszę, w to, że jesteśmy kimś, że się liczymy, że jesteśmy wartościowymi ludźmi. Musimy kroczyć po ścieżkach życia z godnością, z tym poczuciem bycia kimś.
Jak mógłbyś przetrwać dzień, skoro byle przezwisko miałoby odebrać Ci chęć do życia? Można zmienić prawo, ale nie można zmienić ludzi ani tego, jak się wzajemnie traktują. Polecam Wam tę książkę. Jak i również polecam Wam książkę Stephena Kinga Instytut. Są to dwie książki, które na pewno trafią w moje top 10 2019 roku albo w top, nie wiem, bo w sumie każdy robi top 10, top 15, tak żeby to było jakoś ładnie, a ja po prostu daję top tyle, <laughs> ile mi wyjdzie, nie szukam na siłę. Więc te dwie książki na pewno będą, znajdą się, ja Wam je polecam. Obie. Ta książka, ta jest niesamowita pod względem wszystkim, pod względem wyobraźni, pisania i tak dalej, i tak dalej, no bo to Stephen King. A o tej książce nie wiem, czy mogę powiedzieć, że jest wspaniała, bo mówi o bardzo, bardzo trudnym temacie, o rasizmie w latach 60. I jest to książka trudna, ale warta, naprawdę warta przeczytania. Powinniśmy czytać takie książki, żeby sobie uzmysławiać niektóre rzeczy i żeby doceniać po prostu to, co jest teraz, a nie wymyślać sobie jakieś problemy po prostu z dupy. Także to wszystko na dzisiaj. Chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować. Oczywiście zostawiajcie łapki w górę. Jeśli nie subskrybujecie, to subskrybujcie. Przypominam o konkursie. Tutaj wyjedzie Wam, wyjadą Wam zasady konkursu, które obowiązują w Bookmasie. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w następnym filmiku. Cześć!